Cześć, dzisiaj mamy taką okazję specjalną, bo widać Damiana, który zwykle stoi z drugiej strony, ale dzisiaj się ładnie wystroił w ciuchy od firmy, z którą nawiązaliśmy kontakt, i ta firma się nazywa Durabo.
Tak jest. Ubrał?
Jest z Torunia i zajmuje się szyciem ciuchów dla wojska, dla jednostek specjalnych, a marka Durabo jest y, dla ciuchów takich bardziej dla ludzi cywilnych, ale uprawiających różne sporty, turystykę, więc udało się z nimi dogadać i dostaliśmy pierwszą partię, mam nadzieję nie ostatnią, fajnych ciuchów, które Wam polecamy, bo to są naprawdę super fajne ciuchy. Popatrzcie na, na Damiana.
Nie no.
Co, Damian, powiesz?
No, powiem, że koszula wygląda naprawdę zajebiście, nie? Sam jestem w szoku, kurczę.
Jeansowa.
Jeansowa. I materiał jest taki, no naprawdę, naprawdę dobrze wykonany, nie? Czuć, że to jest grube, mocne, że to nie jest chiński, że tak powiem, <laughs> materiał, który się rozciągnie przy pierwszym użyciu, szarpnięciu.
Kieszenie.
Wzmacniane te, wiesz, szwy i tak dalej. No widać, że to będzie, będzie to solidne, nie? Kieszeni jest mnóstwo, one są wszędzie praktycznie. Duże, pojemne, zwłaszcza w spodniach jest ich tu tyle, że jeszcze chyba wszystkich nie odkryliśmy, ile ich tu jest, nie?
W moich spodniach jest dwanaście kieszeni, ale one są z innego zupełnie materiału, bo to jest taki jakby gruby jeans wzmacniany na kolanach.
Ja jeszcze się nie doliczyłem.
Kieszeni, jak mówię, jest dwanaście, niektóre są ukryte tak sprytnie, o, na zamek zapinane.
Tak, to pokażemy już przy...
Przy następnych filmach pokażemy. A ja mam na przykład na sobie bluzę, niby zwykła kangurka, ale nie jest taka całkiem zwykła, bo raz, że materiał jest super fajny, delikatny, lekki i ciepły, a do tego na przykład tu ma w kieszeni zapinaną na zamek drugą kieszeń, gdzie tu można kluczyki zapiąć i, i się nie zgubi, albo cholernego telefonu, który ciągle wypada przy wysiadaniu, wsiadaniu do auta.
No. I, i zapomnieć. <laughs> Mhm. Na wszystko jest miejsce, nie?
Więc o, tu ma jeszcze na przykład taką kieszonkę na zapalniczkę, o, specjalna, z drugiej strony na drugą zapalniczkę. No, fajna, fajne ciuchy mamy dzięki firmie Durabo.
Tak jest. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, dziękujemy i Wam polecamy.